Zamontowaliśmy na wszystkich naszych obiektach szkolnych instalacje o mocy sto siedemdziesiąt siedem przecinek sześć kilowata. W tej chwili te instalacje działają i już funkcjonują od około miesiąca. Widzimy już pierwsze efekty po rachunkach, gdzie płacimy tylko i wyłącznie stałe opłaty. Liczymy, że po roku funkcjonowania całej instalacji wszystko nam się zbilansuje i nie będziemy musieli dopłacać do energii elektrycznej, której, jak wiemy, przy pompach ciepła zużywamy strasznie dużo. To także poprawa powietrza na terenie gminy Rzgów, co przyczynia się do lepszego funkcjonowania i życia naszych mieszkańców.
Cieszę się, że pan wójt zdecydował się rozpocząć tę edycję Polskiego Ładu od budynków oświatowych. Oczywiście zmniejszy to koszty, ale przecież to inwestycja proekologiczna, bo będzie produkowany prąd z promieni słonecznych. Warto być pierwszym. Cieszę się, że na terenie, naszym terenie, na terenie gminy Rzgów już jest zrealizowana prawie milionowa inwestycja z Polskiego Ładu. Chcielibyśmy, aby takich inwestycji było więcej.
To, że jesteśmy liderem, no, powoduje także dużo więcej problemów, bo ten pionier ma troszeczkę ciężej, jak gdyby przedrzeć się przez całokształt, y, całej inwestycji i myślę, że no pewnie nie zaprzestaniemy, czy nie zaprzestajemy tego wszystkiego. Realizujemy już kolejne inwestycje, kolejne inwestycje przed nami, co przyczynia się do lepszego funkcjonowania i życia naszych mieszkańców.